Siemanko wszystkim. Dzisiaj będzie taki... Będą, o inaczej, będą <laughs> dwa sucharki. Jeden od stałego nerkowca, jeden ode mnie. Ale będziemy też robić to z takim podobnym stworem z epoki lodowcowej. Co tam orzecha wdupiał i wtedy wszystko się rozchrzaniało. Mam nadzieję, że tego orzecha, co tu trzyma, nie zrobi w ten sposób, no bo no dom się zawali, a nie fajnie byłoby chyba tak mieszkać w zawalonym domu. Nie wiem. Może lećmy z tymi sucharami, bo znowu strasznie mówię. I nikt tego nie, nie chce słuchać oczywiście, nie? Także najpierw ten podesłany. Jak można powiedzieć leniwe śniadanie i obnosić się tym na Facebooku czy w jakimś tam innym e, portalu społecznościowym na, na zasadzie zdjęcia, że są jakieś dwa jajka, jakiś tam szaszłyczek, jakiś awokado, tam jakaś sałatka, coś tam, coś tam i mówić, no dzisiaj nie miałem pomysłu, zrobiłem sobie leniwe śniadanko takie tam, żebyś sobie odpocząć czy coś. Ludzie, przecież leniwe śniadanie to wstajesz i robisz sobie kawę i koniec. Bo jest ci zbyt leniwo. No ludzie, no to jak inaczej, no leniwe śniadanie z jakimś wypasionym deluxe czymś. No nie ma tak. <laughs> To jest, to jest okropne. A jeszcze ten taki, co mi się przypomniał na temat śniadania, no to wiecie, co to jest jajecznica po studencku? Otwierasz lodówkę, drapiesz się po jajkach, zamykasz lodówkę. Koniec jajecznicy. <laughs> Także no, smacznego śniadanka, czy czego tam będziecie jeść i nereczka.